Tu Radio Kurier Galicyjski.
Dzień dobry, witam Państwa na nowym odcinku Radia Kuriera Galicyjskiego. Przy mikrofonie Andrzej Końko. W te sierpniowe dni uczymy się wciąż cieszyć latem w czasie wojny, czerpiąc od promieni słońca siłę oraz inspirację. Przygotowaliśmy dla Państwa przegląd informacji związanych bezpośrednio i ciepło z Lwowem. Dzisiaj w naszym programie polsko-ukraiński obóz wolontariacki na cmentarzu Łyczakowskim we Lwowie.
W pierwszy dzień udało się nam tutaj w krzakach tak naprawdę znaleźć fragmenty rzeźby przedstawiającej świętą Julię. Rzeźba jest autorstwa Pawła Eutele, jednego z najważniejszych rzeźbiarzy XIX wieku tutaj na Łyczakowie.
Pod bezpiecznym niebem, pod takim tytułem na terenie powiatu lubaczowskiego odbyły się kolejne dziesięciodniowe obozy terapeutyczne dla dzieci i matek z Ukrainy.
Poszukujemy rodzin poprzez organizacje, z którymi współpracujemy. Zwykle mamy podpisane umowy z władzami obwodów i one opiekują się rodzinami, które przeżyły stratę.
Lwów zaprasza na koncert niesamowicie utalentowanego zespołu kabaretu Czwarta Rano. Polskie retro piosenki 23 sierpnia pod lwowskim niebem. Jedne z najdawniejszych płyt nagrobnych na cmentarzu Łyczakowskim we Lwowie odnaleziono podczas polsko-ukraińskiego obozu wolontariackiego, które zorganizowała tam Fundacja Fundamenty Kultury. Przedsięwzięcie zostało zrealizowane w ramach projektu Polskie Dziedzictwo Kulturowe za granicą Instytutu Polonika.
W tej chwili właśnie trwa obóz wolontariacki, który po raz pierwszy organizujemy w ramach działań naszej fundacji Fundamenty Kultury. Finansowanie tutaj projektu z Instytutu Polonika, właśnie z takich grantów związanych z ochroną dziedzictwa kulturowego Polski za granicami. Dzięki temu możemy w tej chwili z grupą polsko-ukraińskich wolontariuszy przeprowadzić na cmentarzu Łyczakowskim prace porządkowe i też takie podstawowe prace konserwatorskie. Obóz wolontariacki trwa 4 dni, więc jest to dosyć krótko. Prace konserwatorskie zazwyczaj trwają około 4-5 miesięcy, ale przez te 4 dni udało się nam już bardzo dużo tutaj z wolontariuszami zrobić i też zależy nam na tym, żeby właśnie oprócz wyrwania właśnie chwastów czy wysokiej roślinności mogli wolontariusze też dotknąć tej pracy konserwatora zabytków, czyli Umyliśmy niektóre z nagrobków, usunęliśmy na przykład wtórne cementy, usuwamy przemalowania z tablic inskrypcyjnych. Chcemy właśnie, żeby tak troszkę dotknęli tego konserwatorskiego po prostu mięsa, rozumieli, na czym polegają te prace. Oczywiście wszystko się odbywa pod okiem doświadczonych konserwatorów. Nasz polsko-ukraiński zespół, który od ponad 10 lat zajmuje się ratowaniem dziedzictwa kulturowego w Ukrainie, w tej chwili opiekuje się wolontariuszami.
Opowiada prezeska Fundacji Fundamenty Kultury Ania Kudzia. Udział w pracach restauracyjnych biorą wolontariusze z Polski oraz z Ukrainy. Jest kilka osób, które w ogóle przyjechały po raz pierwszy do Ukrainy.
Przede wszystkim mamy taką grupę łączoną, mamy wolontariuszy z Polski i z Ukrainy. Kilka osób, które w ogóle przyjechały po raz pierwszy do Ukrainy, co szczególnie jakby tutaj bym chciała podkreślić, bo po pierwsze gdzieś tam szacunek za odwagę, za to, że się nie bały pomimo wojny tutaj przyjechać. No i też chciały po prostu poznać Ukrainę, poznać Lwów i to zaproszenie na ten obóz je do tego skusiło. Mamy uczniów liceów z Lwowa, no i też osoby, które po prostu się zgłosiły, widząc naszą tam informację w mediach społecznościowych, że będziemy taki obóz organizować, ale też są wolontariusze, którzy jeżdżą na front, którzy cały czas pomagają wojskowym. Mamy różną grupę wiekową, najmłodszy nasz wolontariusz 12 lat, najstarszy prawie 60, także jesteśmy tutaj i z różnych grup wiekowych, z różnych zawodów i pod okiem właśnie konserwatorów wszyscy się tutaj uczą.
Opowiada Anna Kudzia, prezeska Fundacji Fundamenty Kultury. Oczywiście wszystko się odbywa pod okiem doświadczonych konserwatorów. Polsko-ukraiński zespół, który od ponad 10 lat zajmuje się ratowaniem dziedzictwa kulturowego w Ukrainie, w tej chwili opiekuje się wolontariuszami. Są tu wolontariusze z Polski oraz Ukrainy. Jest kilka osób, które w ogóle przyjechały po raz pierwszy do Ukrainy.
Pierwszy dzień udało się nam tutaj w krzakach tak naprawdę znaleźć fragmenty rzeźby przedstawiającej świętą Julię. Rzeźba jest autorstwa Pawła Eutele, jednego z najważniejszych rzeźbiarzy XIX wieku tutaj na Łyczakowie. To, że rzeźba przetrwała i spadła z cokołu po burzy, to wiedzieliśmy, ale nie wiedzieliśmy, czy jest głowa, czy jest ręka. Głowę udało się znaleźć w krzakach, natomiast rękę wykopaliśmy z ziemi. I dzięki temu możemy w tej chwili te elementy przykleić, żeby tą rzeźbę uratować. A najnowszym naszym dzisiejszym odkryciem, to widać tutaj za nami, to jest płyta inskrypcyjna, znaczy dwie płyty. Jedną odkopaliśmy spod 20-centymetrowej warstwy ziemi. To jest płyta z 1787 roku, czyli to jest jedna z najstarszych w ogóle płyt na cmentarzu.
A dzisiaj się okazało, po umyciu właśnie karcherem, że pod nią jest kolejna płyta, czyli mamy tak naprawdę dwie płyty z tego pierwszego okresu, kiedy powstał cmentarz Łyczakowski. A tych płyt na cmentarzu wiemy, że zachowało się bardzo mało, więc mamy tutaj przykład najstarszych pochówków. Będziemy dzisiaj te płyty wyciągać z ziemi, postaramy się właśnie zrobić pod nimi taką zasypkę z piasku i z kamieni i na tym te płyty wyeksponujemy, tak żeby one nie leżały już w ziemi, żeby nie było możliwości, że właśnie trawy czy jakaś wysoka roślinność znowu zarosną i tych płyt nie będzie widać.
Opowiada Anna Kudzia. Antoni Lisowski jest malarzem. Po Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie uczy młodych artystów w liceum, a z przyjaciółmi prowadzi galerię. Pomimo wojny na Ukrainie po raz pierwszy przyjechał do tego kraju, do Lwowa.
Jestem pod wrażeniem takiego zgranego zespołu tutaj. Chłopaki od Ani naprawdę też długo już pracują razem i bardzo miło się z nimi pracuje. I uczę się ukraińskiego. Zaczynam chyba coraz więcej rozumieć, a nawet jak nie rozumiem, to oni tak mi tłumaczą, że w tej robocie to jakoś idzie. No i też ta historia tutaj jest wielka i to jest doświadczenie, żeby odgrzebać jakiś nagrobek, który ma ponad 200 lat i się zastanowić nad tym, jaka ona jest, ta wielka historia.
Mówi Antoni Lisowski, artysta z Warszawy. Emilia Kudłyk, absolwentka liceum nr 10 im. Świętej Marii Magdaleny we Lwowie, w tym roku została studentką w Poznaniu. To właśnie ona znalazła płytę z jednego z najdawniejszych nagrobków na cmentarzu Łyczakowskim.
Nie wiem, aż tak nie myślałam, że będzie taki stary, bo tutaj w ogóle wszystko było w krzaczkach, więc tak sobie spokojnie tam odkrzaczam te wszystkie grobowce i tak patrzę, a jakaś płyta. Myślałam, że to jest jakaś nowsza, bo tutaj tuż obok niej jest z 70. chyba lat i myślałam, że po prostu grobowiec spadł, ale tak potem bliżej się popatrzyłam, a tam pod ziemią jeszcze druga jej część była tak trochę schowana. No i zaczęliśmy tak bardziej ją sprzątać i się patrzymy, a to 1787 rok i myślę, wow, okej, to naprawdę coś takiego poważnego znaleźliśmy, bo tak mieliśmy też z przewodnikiem w pierwszy dzień ekskursję taką łyczakowym i tak mi się przypomniało, że przecież to jakiś 1780 czy 5 czy 6 to dopiero był niby Łyczaków stworzony, a to jest rok potem już ten grobowiec i tak myślę, no naprawdę takie znalezisko, które warto było znaleźć.
Tłumaczy Emilia Kudłyk, absolwentka liceum nr 10 im. Świętej Marii Magdaleny we Lwowie, a teraz studentka w Poznaniu. Już po pierwszym dniu polscy i ukraińscy wolontariusze oczyścili niemal połowę pola nr 10 zlokalizowanego na tyłach kaplicy Dunin-Borkowskich. To jedna z najstarszych części cmentarza Łyczakowskiego. Hasło przewodnie Fundacji Fundamenty Kultury to przeszłość dla przyszłości. Również w tym roku fundacja wspólnie z ukraińskimi partnerami oraz przy dofinansowaniu Instytutu Polonika Już przeprowadziła warsztaty konserwatorskie dla studentów Politechniki Lwowskiej pod tytułem Architektura lwowskiej secesji – badania konserwatorskie i architektoniczne. Pod bezpiecznym niebem, pod takim tytułem na terenie powiatu lubaczowskiego w Polsce odbywają się kolejne dziesięciodniowe obozy. Biorą w nim udział przede wszystkim osoby, którzy stracili na wojnie ojców oraz mężów. Takie turnusy powstały z inicjatywy Marcina Piotrowskiego, znanego społecznika z Podkarpacia, oraz przy wsparciu wielu innych dobroczyńców z Polski, Stanów Zjednoczonych oraz Izraela. Zostały też podpisane umowy z władzami obwodów na terenie Ukrainy, którzy opiekują się takimi rodzinami.
Nasze obozy wytchnieniowo-terapeutyczne prowadzimy już od 3 lat. Poznaliśmy w Ukrainie wiele osób, które doznały straty najbliższej osoby. Zwykle męża, ojca, przyjaciela. I okazało się, że te osoby bardzo często są zostawione same sobie. Wspiera je państwo finansowo, ale psychicznie, mentalnie. Nad stratą nikt z nimi za bardzo nie pracował. Kobieta, która straci męża, powinna być bohaterką, powinna pokazywać innym, że jestem dumna, dzielna, nic się nie stało. Ale jednak to jest olbrzymia strata. To jest strata części siebie. I po tym, jak zaczęliśmy współpracę z izraelską organizacją Natan z Izraela, zrozumieliśmy, jak ważne jest zdrowie psychiczne osób, które są na terytorium wojny, a szczególnie tych, którzy przeżyły tak wielką stratę.
Tłumaczy założyciel Stowarzyszenia i Fundacji Humanitarnej Folkowisko Marcin Piotrowski.
Przez to, że udało nam się przeszkolić prawie 600 psychologów, pracowników społecznych w tych technikach pomagania, pierwszej pomocy psychologicznej, zaczęliśmy zbierać jako Folkowisko własną kadrę i wraz z SOS Wioski Dziecięce, to jest taka międzynarodowa organizacja, która w Polsce bardzo silnie działa, i z naszymi przyjaciółmi ze Stanów, z Fundacją Kościuszkowską, połączyliśmy siły i postanowiliśmy zaprosić te osoby, które w Ukrainie straciły kogoś bliskiego, pod wolne, spokojne, błękitne niebo Polski, żeby tutaj wśród lasów, pól, Kowalówki czy Gorajca móc o tym porozmawiać pod opieką psychologów, żeby psycholodzy zajęli się zarówno mamami, jak i dziećmi. Ale żeby to też był dobry czas dla nich, wspólny, wytchnienia, radości, zabawy, więc takie dziesięciodniowe turnusy, które się u nas odbywają, to jest praca z psychologami, ale też odkrywanie Polski, odkrywanie lasu, przygody, bo chodzi o to, żeby wspólnie dobrze spędzili czas.
Takie dziesięciodniowe turnusy obejmują pracę z psychologami, ale też odkrywają dla obywateli Ukrainy Polskę.
Odkrywają lasy, przygodę. To wszystko pomaga rewitalizować osoby zranione przez wojnę w Ukrainie.
Rocznie staramy się przyjąć około 150 osób. W szczytowych momentach to było nawet 300 osób, które przyjeżdżały, a przyjeżdżają do nas z różnych miejsc. Ostatnie dwa turnusy, w których gościliśmy po 17 mam i około 50 dzieci, przyjechały do nas z okolic Dnipra, z wiosek, kilku gmin, które tam się znajdują, czyli w bezpośrednim sąsiedztwie działań wojennych, gdzie dla nich ptaki, chodzenie po łąkach, wyprawa do lasu, nie wiedzą za bardzo, czym to jest. Pracują, uczą się w szkole dystancjonalnie, czyli na odległość, online. Tutaj mogą pobyć z sobą, być razem. W tym roku czeka nas jeszcze jeden obóz, tym razem dla naszych sąsiadów, tutaj z Jaworowa, z Lwowa, z Mościsk, bo wojna niestety dociera w najbardziej oddalone zakątki Ukrainy, puka do każdego domu. Zagrożenie straty bliskiego jest poczuciem codziennym dla setek, tysięcy, milionów osób mieszkających w Ukrainie, bo prawie każdy ma kogoś bliskiego, kto służy w wojsku, czy pracuje w miejscach, które są niestety atakowane. Dla ludzi w Polsce to czasem jest nie do zrozumienia. Ważne jest, żeby nad tym pracować, żeby te traumy nie pozostały na pokolenia, bo jesteśmy świadkami tego, jak druga wojna światowa dotknęła mentalnie nasze pokolenia, naszych dziadków, pradziadków, którzy te 5 lat odcisnęło wielkie piętno na ich życiu. My byśmy nie chcieli, żeby w Ukrainie pozostały osoby straumatyzowane tą wojną, tym konfliktem. O wiele głębsze rany zostawia w umyśle, w duszy człowieka niż na ciele.
Marcin Piotrowski, założyciel Stowarzyszenia i Fundacji Humanitarnej Folkowisko, tłumaczy, jak szukają rodziny i uczestników do swoich kolejnych projektów. I tu jako przedstawiciela Polaków Ukrainy możemy złożyć wielkie i szczere od serca podziękowanie dla wszystkich Polaków, którzy wciąż wspierają Ukrainę i Ukraińców poszkodowanych przez wojnę. Są momenty w naszym życiu, kiedy cenimy proste symbole, a nawet czułe banały. I takich chwil na pewno nie zabraknie już niebawem, w sobotę 23 sierpnia w Lwowie. Informuje kabaret Czwarta Rano. Wróci ten czas, dorzuci świeżych róż ogrodom, Są to słowa z ich piosenki, lubianej przez publiczność wszędzie, gdzie ją grają. Ale we Lwowie, zwłaszcza dzisiejszym, tęsknota za dobrym czasem i nadzieją na świeże róży mają szczególną, niegasnącą moc. Dlatego właśnie ten cytat zespół obrał za tytuł i motto spotkania z lwowską publicznością i przyjaciółmi w gościnnym ogrodzie Kupoł, restauracja lwowska. Jeszcze tam nie występowali, a jest to lokal prowadzony przez lwowskich Polaków, rodzinę Sosulskich, Edwarda i Beatę, gdzie właśnie zaprasza zespół na spotkanie i koncert kameralny pod letnim lwowskim niebem.
Co noc, gdy budzą się wspomnienia, co noc, gdy sercem targa żal, do gwiazd unoszą się marzenia i z tęsknotą ulatują w dal.
Zapowiada się też niezwyczajna niespodzianka. Przed występem wspólnie będzie możliwość obejrzeć Wielką Przygodę. Tak, właśnie ten film z 1946 roku, w którym Lwów odgrywa rolę zaiście niepośrednią, a który nigdy dotąd we Lwowie nie był pokazany publicznie. Otóż zapraszamy wraz z kabaretem Czwarta Rano w sobotę 23 sierpnia w ogrodzie Kupoła na koncert polskiego kabaretu Czwarta Rano.
Jest jedna droga, którą serce zna, i nocą po niej błądzi i za dnia.
To tyle na dzisiaj, proszę Państwa. Dziękuję za pomoc w przygotowaniu tego programu moim kolegom Konstantemu Czawadze, Eugeniuszowi Sało oraz Andrzejowi Borysewiczowi. Miłego wieczoru życzę. Zapraszam też na nasze strony społecznościowe i polecam nowe materiały w gazecie Nowy Kurier Galicyjski.
Tu Radio Kurier Galicyjski.
Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych RP w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2023 ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów RP. Projekt Profesjonalne media na Ukrainie 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych RP.